Przewielebni księża, umiłowani siostry i bracia, wspólnoto, która tutaj się gromadzi w tym wyjątkowym miejscu dla życia publicznego, by rzeczywiście przy grobach zmarłych pomyśleć o przemijaniu, ale też tu, w tym miejscu myślimy, dokąd zmierzamy, bo ci nasi siostry i bracia poprzedzili nas, mówimy, do wieczności. Ufamy, że osiągnęli pełnię szczęścia w Królestwie Niebieskim, niebo. Ale nam przypominają też, że jest kierunek naszego życia, że zmierzamy właśnie do nieba. Życie biegnie tak szybko, nieraz między sobą rozmawiamy, jak to wszystko przeminęło, jak to ten czas szybko pędzi. Dni, godziny, minuty i sekundy. Kolejne uderzenia zegara odmierzają nieubłaganie czas. Ktoś pofatygował się i obliczył, że gdy człowiek żyje osiemdziesiąt lat, stanowi to dziewięćset sześćdziesiąt miesięcy, dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia dni, siedemset jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt godzin, czterdzieści dwa miliony siedemdziesiąt sześć tysięcy osiemset minut i dwa miliardy pięćset dwadzieścia cztery sześćset osiem tysięcy sekund. Może łatwiej wtedy nam zobrazować, jak rzeczywiście ten czas mija. W sumie to ponad dwa i pół miliarda tyknięć zegara. Jednak, siostry i bracia, to niewiele wobec istnienia Ziemi, czyli jakieś cztery do pięciu miliardów lat, albo wieku wszechświata, piętnaście miliardów lat. A co dopiero mówić o wieczności, którą filozofowie określają jako trwanie w nieustannym teraz. Życie człowieka, chociaż bardzo krótkie, to czas wystarczający, by przygotować się odpowiednio do przejścia tam, gdzie żyje się wiecznie, gdzie jest właśnie już ciągle teraz, gdzie rzeczywiście już człowiek nie liczy czasu. Każda chwila naszego życia bowiem ma taki sens i taki cel, by człowiek zbliżył się odpowiedzialnie i w sposób sobie właściwy do świętości, w której ma pozostać już na zawsze. Siostry i bracia, Są różne religie, które pokazują, co jest ważne w życiu. My jesteśmy w Kościele katolickim, który wychowuje nas do dystansowania się od świata, uwalniania się od hedonizmu i materializmu pogan. Przypomina, że na rzymskich nagrobkach pojawia się często wezwanie: przechodniu, jedz, pij i oddawaj się miłości, gdyż po śmierci wszystko się kończy. Albo inne napisy na tych właśnie pogańskich nagrobkach. I co masz z tego, że tyle lat żyłeś bez zarzutu? Takiej postawie chrześcijanie przeciwstawiali nadzieję zmartwychwstania, co jednak nie przeszkadzało im w pracy nad przemianą świata, bo tu mamy czynić sobie ziemię poddaną i nie uciekamy od ziemi, nie uciekamy od świata, mamy ją przemieniać w Duchu Bożym, ale właśnie tu przeżywamy to, tę przemianę, tutaj przeżywamy tę nadzieję zmartwychwstania. Wieczność bowiem zaczyna się już tutaj, teraz, w takim czasie, w takim miejscu. Człowiek, rozpoczynając swe istnienie, jest tym samym wezwany do trwania ciągłego, wezwania, by trwać już zawsze, nie umierać. Ta ziemia zaś już jest Królestwem Bożym, a w każdym razie powinna się nim stawać dzięki temu, że my będziemy stawali się świętymi. Każdy ze świętych tak rozumiał sens swojego życia i udowodnił, że drogi tego świata mogą wieść do nieba. Dlatego dzisiaj tę uroczystość Wszystkich Świętych patrzymy właśnie w stronę nieba. Siostry i bracia, z pewnością każdy człowiek lubi otrzymywać nagrody jako wyraz uznania za swoje osiągnięcia. Od dziecka cieszy się każdą, jaką dostanie. Chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że wśród wszystkich nagród, jakie można w życiu zdobyć, na każdego człowieka czeka na końcu jego życia nagroda największa. Tej nagrody pragnie nam udzielić sam Bóg. I bardzo liczy na to, że będzie mógł to uczynić. Nie zrobi tego na siłę, wbrew naszej woli, ale ma marzenie, pragnienie, aby nam tej nagrody największej udzielić, by mógł to właśnie uczynić. Żeby otrzymać jakąkolwiek nagrodę, to wiemy, że trzeba się do tego przyłożyć, natrudzić. I w tę wspaniałą uroczystość Wszystkich Świętych, ogarniając pamięcią niezliczone rzesze świętych, którzy w sensowny sposób zawalczyli o swoją nagrodę, pytamy tu, w tym miejscu, w tym czasie, jak to zrobić? Jak to się trzeba przyłożyć, żeby otrzymać nagrodę od samego Boga?
Odpowiedź znajdujemy w dzisiejszej, dzisiejszej liturgii słowa. Po pierwsze, trzeba, żeby do nas dotarło, jak bardzo kocha nas ten, który chce nas nagrodzić. Święty Jan, umiłowany uczeń Jezusa, przynagla: popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Jak bardzo Bóg nas miłuje, skoro nas stworzył. Jak bardzo nas miłuje, skoro nas podtrzymuje w istnieniu. Jak bardzo nas miłuje, skoro nazwał nas swoimi dziećmi. On nas poucza, bo nas miłuje, bo rzeczywiście chce nam wręczyć tę nagrodę. On nam przebacza, bo nas miłuje właśnie. I w tej perspektywie pełni szczęścia. On czyni wszystko, żebyśmy zeszli z wszelkich błędnych ścieżek, na które wchodzimy, bo nie chce, żebyśmy się zagubili, bo nas miłuje i właśnie walczy o nas. Najgłębiej przemawiającym znakiem niewypowiedzianie wielkiej miłości Boga do człowieka jest bezapelacyjnie krzyż, który wręcz krzyczy do każdego, kto skieruje nań swój wzrok, do czego posunął się Bóg powodowany miłością, stając się jednym z nas, a potem przyjmując na siebie tak okrutną śmierć. Uczynił to z miłości do każdego z nas. Tak bowiem Bóg świat umiłował, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Krzyż, jak przychodzimy do naszych grobów, to właśnie widzimy, że stawiamy przy grobie, przy naszych zmarłych krzyż. Krzyż, ponieważ on przypomina o tej największej miłości Boga do człowieka, a nam przypomina też, abyśmy siebie wzajemnie miłowali. Ta nasza obecność tutaj, modlitwa za zmarłych, to też akt miłości, bo ta pamięć z tego się bierze. I siostry i bracia, to jest ważne, żebyśmy tę prawdę odkryli. To będzie nasze szczęście, że Bóg nas tak umiłował. Jesteśmy Jego dziećmi i dlatego o nas się troszczy, walczy o nas przez przyjście Jezusa Chrystusa, aby właśnie wręczyć nam tę nagrodę. Drugą taką drogą, takim właśnie kierunkiem, który powinniśmy obierać, jest otrzymanie, żeby otrzymać nagrodę od Boga, to nadzieja. No właśnie nadzieja. Czyli pokładanie ufności w Bogu. Cokolwiek by się działo na świecie, czy w moim otoczeniu, w rodzinie, we wspólnocie, do której należę, jakiekolwiek burze przetaczałyby się przez moje serce, wiem, że mojemu Bogu mogę zaufać bezgranicznie. I On od tego, i On tego ode mnie oczekuje. On tego właśnie pragnie. I święty Jan zapisał sobie to bardzo wyraźnie.
Genialne spostrzeżenie. Każdy zaś, kto pokłada w nim tę nadzieję, uświęca się, podobnie jak On jest święty. Siostry i bracia, każdy akt zaufania Bogu jest związany z dojrzewaniem do świętości. Bo świętość to nie jest tylko, co my wypracujemy, ale właśnie oddanie się Bogu w Jego ręce, poddanie się Jego prowadzeniu, zaufanie, że wszystko, co dla nas przygotowuje, jest dobre. To jest to przygotowanie do pełni szczęścia. Każdy taki akt zaufania jest tym milowym krokiem naprzód do otrzymania nagrody, jakiej Bóg pragnie każdemu z nas udzielić. Fantastyczne zadanie. Pokładać całą nadzieję w Bogu. I dzisiaj też jeszcze słyszymy jedno wezwanie. Pięknie to ujmuje psalmista, abyśmy nieustannie poszukiwali Boga. Ludzie na ziemi poszukują tylu różnych rzeczy, ważnych i nieważnych, potrzebnych i niepotrzebnych, nieraz wydumanych i potrafią się w to zapamiętale angażować. My się mamy totalnie zaangażować w szukanie Boga. To właśnie o nas było w psalmie. Takie jest pokolenie tych, co Go szukają, co szukają oblicza Boga Jakubowego. Mamy poszukiwać oblicza Bożego. Kiedy człowiek miłuje drugiego człowieka, poszukuje jego oblicza. Pragnie z nim być stale. Jeśli kochamy Boga, jeśli odpowiadamy na Jego miłość, jeśli pokładamy w Nim nadzieję, szukamy w naszym życiu przestrzeni, żebyśmy się mogli z Nim jak najczęściej spotykać. Odkrywać Boże oblicze. No właśnie, odsłania nam to Boże oblicze Słowo Boże, Pismo Święte. Kiedy sięgamy po Pismo Święte i czytamy je, odkrywamy prawdziwe oblicze Boga. Bóg mówi o sobie, sam się w tym Słowie przedstawia, przychodzi do nas w tym Słowie i mówi, kim jest, jak wygląda. Więc sięgając po Słowo Boże, odkrywamy to prawdziwe oblicze Boga, tak jak On się objawia, nie tak jak my sobie na własną modłę budujemy ten obraz Boga. Wystarczy otworzyć, siostry i bracia, Ewangelię i patrzeć na Pana Jezusa. Ileż tam mamy możliwości, by, by zobaczyć oblicze Boga pochylającego się nieustannie nad człowiekiem. Papież Benedykt szesnasty napisał, że Pan Jezus przyszedł do nas po to, aby pokazać nam prawdziwe oblicze Boga, który jest miłością, i przekonać nas do tego właśnie oblicza. Siostry i bracia, Życie człowieka jest czymś w rodzaju ulicy jednokierunkowej, na której można się poruszać tylko do przodu. Cofać się nie można. Nie możemy cofnąć wskazówek zegara naszego życia ani o jedną sekundę, minutę, godzinę. Do nieba dochodzi się szlakiem wyznaczonym przez samego Chrystusa Pana, który powiedział o sobie: ja jestem drogą i prawdą i życiem. A dzisiaj możemy dopowiedzieć, że On jest tą jedyną bramą, przez którą przechodzimy do nieba. Kto jest w Jezusie Chrystusie, ten niesie w sobie niebo i tę nagrodę przyjmie już przy przejściu z tego życia do wieczności.